Marka BRUK BET Fotowoltaika podczas tegorocznych targów Greenpower 2021 zaprezentowała moduły z serii Perfect Edge. Jeden z modułów tej serii otrzymał złoty medal targów na Greenpower. Jest to moduł bifacjalny, zbudowany z ogniw typu N-type oraz szkła, tafli szkła 2 razy 3 mm, który jest niezwykle wytrzymały i odporny na różne zjawiska atmosferyczne. Świetnie też wpisuje się w nasze nowe produkty, carporty, czyli tą architekturę BIPV, produkty BIPV, które coraz częściej spotykamy w naszym otoczeniu, też łączą się z elektromobilnością i stacjami do ładowania pojazdu, które też można znaleźć na stoisku BRUK BET PV.